<laughs> Siemano, tu Szakal z tej strony, witam Cię na moim kanale i taki trochę niecodzienny świąteczny unboxing. Znaczy spodziewałem się, że to będzie coś innego, bo się umawiałem na coś innego. Znaczy na to się nie umawiałem, ale spodziewałem się, że przyjdzie co innego, bo jakby taka zapowiedź tam gdzieś była, że coś przyjdzie do mnie. A tutaj przyszło to, co widać z tyłu trochę. <laughs> Znaczy tak mi się wydaje. Merry Christmas, Happy New Year. Myślałem, że to coś nowego, co się pojawiło w ofercie tej firmy, czyli ZOTACa. A to życzonka, czyli rozpakowujemy <laughs> smacznego. <laughs> Bombka tam z tyłu, ZOTACa świąteczna. Ja generalnie za słodyczami to jakoś tam nie za bardzo, ale dziękuję oczywiście za życzenia. No i Wam też na święta jakoś tam życzę przy okazji rozpakowania i takiej świątecznej atmosfery trochę. Co byście, znaczy najważniejsze to, żebyście dostali to, co chcecie pod choinkę. Jakąś fajną kartę, <laughs> ale tej nie dam. <laughs> Wiecie jak jest. Albo drugą fajną tam, którą mam, widać chyba Tytana Z albo coś takiego, co chcecie tak naprawdę dostać, nie? Żebyśmy mieli trochę więcej czasu na pogranie. Wspólne pogranie oczywiście w przyszłym roku, żebyśmy mieli sprzęt taki, jaki chcemy, żeby ceny były takie, jak tak sobie życzymy, nie? Trochę na przyszły rok. Żeby ceny były mniej zwariowane niż są teraz, żeby dostępny sprzęt był tak, jak powinien być i żeby jak najwięcej tym, czym się ostatnio zająłem, promocji było co miesiąc. Planuję sobie mieć taki mój cichy plan od 20 do 50 kart miesięcznie, żeby Wam móc zaoferować. Zobaczymy, co z tego wyjdzie i innych dookoła komputerowych sprzętów, czyli głównie będę się skupiał właśnie na... Leży już do rozpakowania projektor. To wiecie, później będzie materiał. Monitory i projektory tak naprawdę, nie? Karty graficzne, monitory, projektory. I oczywiście MKG będzie, jak ktoś tam się zdecyduje. Na styczeń mam chyba już dwa takie wstępne zainteresowania, że tak powiem, klientów. Może jeden z tego wyjdzie, jak nie. Zobaczymy przede wszystkim, jakie są ceny. Ja teraz tak naprawdę dlatego listopad, grudzień, nie za dużo było MKG, bo nie sugerowałem teraz, żeby coś kupować, nie? Tak nie namawiałem za bardzo, bo ktoś tam, kto potrzebował, to oczywiście kupił, bo musiał, tak? I jakby w grudniu zrobiliśmy jedno MKG, chociaż nad nim się też zastanawialiśmy już jakiś czas, żeby je znaczy, no pokazałem je, tak? Bo jakby klient chciał kupić i jakby był zdecydowany, więc wyłożył kasę, niezależnie od tego, jaka wysokość ceny za procka była, nie? Bo to głównie chodzi o procka. Chociaż potem zdarzyło się już tak, że i karty graficzne poszły w górę, co nam się tutaj udało trochę skompensować, bo mieliśmy kartę z promocji. No ale i płyty główne, i monitory i tak dalej, w ogóle ogólnie cały sprzęt poszedł w górę też, między innymi dlatego, że dolar dobił do 4 zeta, nie? No, w przyszłym roku mam nadzieję, że będzie lepiej.
No i będziemy się widzieć na kanale, bo tam sobie coś tam planuję, ale nie powiem jeszcze co. <laughs> Zobaczycie. <laughs> Myślę, że będzie fajnie. No, trochę już wiecie, bo wiem, że promocje. Wiecie, że promocje będą oczywiście na grupie. No fajnie, że grupa jest, idzie, pomagamy sobie wzajemnie. To mi się podoba. Mniej dyskutanctwa, więcej pomocy. Na przyszły rok życzę. Mniej banów będzie wtedy. <laughs> No, to by było na tyle. Życzenia jeszcze raz. I cześć, check out. Biorę się za unboxingi. Cześć.